W regionie Rafał Trzaskowski, w kraju Karol Nawrocki.
Karol Nawrocki powinien podjąć takie działania, że ten szkodliwy rząd, ten szkodliwy rząd dla Polski powinien przestać panować w Polsce.
Wierzę w to, że Karol Nawrocki będzie pamiętał o tym, że jednak będzie reprezentował wszystkich Polaków.
Znamy wyniki drugiej tury wyborów prezydenckich. Kolejne utrudnienia w centrum Bydgoszczy.
Po zakończeniu tego remontu przejdziemy do kolejnego etapu, czyli węzła Klaryski.
Rozpoczął się remont torowiska na ulicy Focha. Po dziewiętnastu latach Jantar odpłynął z Bydgoszczy.
Remontowaliśmy go dwa lata. Po dwóch latach wypłynął tutaj u nas w Bydgoszczy.
Teraz będzie służył turystom w Elblągu. Poniedziałek, drugiego czerwca, Błażej Karczmarczyk. Dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Państwowa Komisja Wyborcza ogłosiła wyniki drugiej tury wyborów prezydenckich. Według oficjalnych już danych wybory wygrał Karol Nawrocki z wynikiem pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procent. Rafał Trzaskowski uzyskał blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów mniej. W regionie zwyciężył kandydat Koalicji Obywatelskiej.
To był prawdziwy emocjonalny rollercoaster. Tak o godzinie dwudziestej pierwszej wstępne wyniki komentowali obaj kandydaci. Przewagę sześciu dziesiątych procent głosów miał wtedy kandydat popierany przez Koalicję Obywatelską.
Zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki.
My w nocy musimy zwyciężyć i wiemy, że tak się stanie. To specyficzne wybory. Jedyne takie po osiemdziesiątym dziewiątym roku i dlatego chcę wam wszystkim podziękować.
Po godzinie dwudziestej trzeciej w sondażu Late Poll przewagę zyskał już Karol Nawrocki. Ostatecznie kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość zwyciężył, zdobywając pięćdziesiąt i osiemdziesiąt dziewięć setnych procent głosów.
Jeżeli popatrzymy na to, co działo się w ostatnich tygodniach, to absolutnie zaskoczeniem ten wynik wyborów nie jest. Jeżeli popatrzymy na to, z jakiego pułapu Koalicja Obywatelska czy Rafał Trzaskowski ze swoim sztabem startowali, to jest to absolutne zaskoczenie.
Głosowanie podzieliło wyborców tak w kraju, jak i regionie, gdzie do urn poszło prawie sześćdziesiąt osiem procent uprawnionych. Rafał Trzaskowski największą przewagę zyskał w dużych miastach. W Toruniu, Bydgoszczy, Grudziądzu czy Włocławku otrzymał ponad sześćdziesięcioprocentowe poparcie. Ale już w powiatach, na przykład włocławskim czy grudziądzkim, ta tendencja odwróciła się na korzyść Karola Nawrockiego.
Karol Nawrocki nie będzie postępował na przekór Tuskowi, krzywdząc obywateli. Ale jednocześnie, oczywiście, Karol Nawrocki powinien podjąć takie działania, że ten szkodliwy rząd, ten szkodliwy rząd dla Polski powinien przestać panować w Polsce.
W niektórych gminach walka toczyła się dosłownie na żyletki. Takim przykładem jest podtoruńska Łubianka, gdzie o zwycięstwie Karola Nawrockiego zdecydował jeden głos. Kandydat popierany przez PiS zdobył dwa tysiące jedenaście głosów, jego oponent dwa tysiące dziesięć.
Znam ludzi, którzy jakby y, y, głosowali i, i, inaczej niż ja, y, ale widzę, że jakby ich argumenty to są jakby, to nie są argumenty za swoim kandydatem, to są argumenty przeciw temu drugiemu.
Każdy ma inne poglądy, inne zdanie, no i tak po polsku, po ludzku bym powiedziała, nie każdemu da się, nie, nie, nie dogodzimy po prostu.
Rafał Trzaskowski w regionie otrzymał niemal pięćset czterdzieści tysięcy głosów. Na Karola Nawrockiego zagłosowało przeszło czterysta siedemdziesiąt tysięcy wyborców.
Dziś są, są obawy o to, jak to będzie, jak ta współpraca będzie wyglądała. Te obawy są, są ogromne. No, wierzę w to, że Karol Nawrocki będzie pamiętał o tym, że jednak jest głową państwa, że będzie głową państwa i że będzie reprezentował wszystkich Polaków.
Zaprzysiężenie nowego prezydenta planowane jest na szóstego sierpnia. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Wyniki drugiej tury wyborów skomentowali na naszej antenie w programie Studio Polityka parlamentarzyści i samorządowcy z regionu.
Nam może być przykro, my możemy się smucić, my możemy nie rozumieć tego, ale my musimy uszanować wyniki tych wyborów, ponieważ głosowali nasi obywatele. Ja też oczywiście dziękuję wszystkim Polkom i Polakom, którzy wzięli udział, mieszkańcom województwa kujawsko-pomorskiego.
Udało się szerokiemu obozowi prawicy dotrzeć do Polek, do Polaków, także przez media społecznościowe, przez szereg spotkań, w których także miałem zaszczyt uczestniczyć.
Karol Nawrocki wygrał te wybory niewielką ilością głosów, bo to było trzysta, około trzysta siedemdziesiąt tysięcy, więc to nie jest tak do końca, jak słyszymy, że naród wybrał. No wybrała część narodu, dziesięć milionów około Pola-, Polek i Polaków wybrało Karola Nawrockiego.
Niższa była frekwencja niż była zakładana, mimo że ona była dosyć wysoka, ale każdy procent obecności powyżej siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu czterech procent na pewno spowodowałby, że Rafał Trzaskowski miałby lepszy wynik.
Więcej powyborczych komentarzy i analiz w rozmowie dnia. Początek programu o godzinie dziewiętnastej. A w głównym wydaniu zbliżeń jeszcze między innymi. Kolejna szansa na mieszkanie bez kredytu. W Gostycynie powstaną dwa bloki w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej. Najstarszy pasażerski statek w Polsce opuścił Bydgoszcz. Jantar zdobył sławę jako scena koncertów na wodzie. Teraz płynie do Elbląga.
Wcześniej jednak utrudnienia dla mieszkańców Bydgoszczy. Na ulicy Focha wprowadzono zmiany w organizacji ruchu oraz funkcjonowaniu komunikacji miejskiej. Ma to związek z pracami naprawczymi torowiska tramwajowego. Powstaną w tym miejscu także nowe przejazdy rowerowe.
Nawierzchnia drogowa przy ulicy Marszałka Ferdynanda Focha w Bydgoszczy jest demontowana. Po usunięciu niemal czterdziestometrowego fragmentu torowiska tramwajowego drogowcy usuną szyny.
Zamontujemy je ponownie, wykonamy podlew ciągły. Szyna jest przy, przytwierdzona bezpośrednio do uzbrojonej płyty betonowej. Wykonany jest podlew podgłów pod stop, inaczej, pod stopą szyny jest wykonany podlew specjalnych mas chemoutwardzalnych, również zalewy przy, z jednej i z drugiej strony szyny, aby ograniczyć hałas i drgania.
Szyny powinny pełnić swoją funkcję bez wymiany kilkanaście lat. W związku z prowadzonymi pracami obowiązują zmiany w organizacji ruchu oraz funkcjonowaniu komunikacji publicznej. Tymczasowo wstrzymano ruch tramwajowy,
Została wprowadzona komunikacja autobusowa zastępcza, która będzie kursowała na trasie od Ronda Jagiellonów do Dworca Głównego, wariantowo do pętli Rycerska. Aby maksymalnie skrócić czas utrudnień, zostaną wykorzystane zamknięcia tramwajowe, aby wykonać część prac związanych z wytyczeniem przejazdu rowerowego.
które powstanie na przejściu dla pieszych przez ulicę Focha przy skrzyżowaniu z Gdańską. Po zakończeniu wymiany torowiska drogowcy wykonają pomiary i dokonają przejazdu próbnego tramwaju. Prace potrwają około dwóch tygodni. Ostatnia przebudowa w tym miejscu odbyła się w dwa tysiące dziewiątym roku.
Po zakończeniu tego remontu przejdziemy do kolejnego etapu, czyli węzła Klaryski, aby zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo pasażerów, jak również bezpieczeństwo osób korzystających z infrastruktury torowo-drogowej.
W ostatnich latach Zarząd Dróg Miejskich i Komunikacji Publicznej w Bydgoszczy zmodernizował i wyremontował pięćdziesiąt jeden kilometrów tras. Bydgoszcz, Edyta Starczewska.
Kolejna szansa na mieszkanie bez kredytu. W Gostycynie powstaną lokale na wynajem w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej. Wójt gminy podpisał umowę z wykonawcą, który wkrótce wejdzie na plac budowy.
Kilkanaście lat temu to miejsce służyło do rozgrywek piłkarskich. Za półtora roku powstaną tu mieszkania na wynajem w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej.
To jest program, który jest skierowany właśnie do takich osób, których nie stać na to, żeby kupić mieszkanie za gotówkę, bo nie, nie posiadają w takiej wysokości, albo wziąć kredyt hipoteczny.
Mają jednak możliwości, aby regularnie opłacać czynsz. Warunek? Wkład własny w wysokości, w tym przypadku, piętnastu procent wartości mieszkania. Po minimum piętnastu latach można je wykupić na własność, a jeśli ktoś znajdzie inne lokum i postanowi się wyprowadzić, wkład własny zostanie w pełni zwrócony.
Jesteśmy gminą wiejską, więc znaczenie jest to ogromne. Po pierwsze, u nas nie ma lokali na wynajem, więc jak młodzi, zwłaszcza ludzie, chcą się Tutaj zostać na stałe, często mają problem.
Teraz otwiera się szansa na własne cztery kąty bez konieczności zaciągania kredytu. Wójt Gostycyna podpisał umowę na budowę dwóch budynków wielorodzinnych. W każdym z nich po trzydzieści mieszkań o powierzchni od trzydziestu pięciu do czterdziestu dwóch metrów kwadratowych. Mieszkania pod klucz z w pełni wyposażoną łazienką. Lokatorzy będą musieli zaopatrzyć się jedynie we własne meble.
Budynki spełniają aktualne współczynniki wartości E P, są energooszczędne, ogrzewane pompami ciepła, będą instalacje P V.
Wszystko po to, by obniżyć rachunki za eksploatację. Budowa zajmie osiemnaście miesięcy. Nabór jednak już się rozpoczął. Do urzędu gminy może zgłosić się każdy jej mieszkaniec, który nie ma własnego mieszkania w danej miejscowości. Za projekt odpowiada spółka S I M K Z N Bydgoski. Koszt inwestycji to ponad dwanaście milionów dwieście tysięcy złotych.
To już jest piąta inwestycja nasza. Gdzieś w terminie około dwóch tygodni ogłosimy kolejny przetarg na realizację inwestycji w gminie Sicienko.
Wszystkie projekty realizowane w ramach Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej dofinansowane są z Rządowego Funduszu Dopłat i Rozwoju Mieszkalnictwa. Gostycyn, Martyna Sobecka.
W Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Toruniu potrzeba rąk do pracy. Poszukiwane są między innymi pielęgniarki. Okazją do zapoznania się z ofertą lecznicy były drzwi otwarte dla absolwentów kierunków pielęgniarstwa i położnictwa.
Pielęgniarki opiekują się pacjentami i sprawdzają, jak się czują. Pojawiają się w salach, gdy chorzy ich potrzebują.
Ciągle jest zapytanie, a może tu pomóc, tam. Jestem mocno zaskoczony. Pozytywnie naturalnie, bo to tak różnie się słyszy. Także lepiej być nie może.
Praca jest bardzo odpowiedzialna i w zależności od oddziału wymaga odpowiednich kwalifikacji.
Praca to jest codzienne wyzwania, codzienne niespodzianki, zwłaszcza w szpitalu psychiatrycznym, kiedy możemy się wszystkiego spodziewać po pacjentach. Z drugiej strony jest też grupa pacjentów, których dobrze znamy, wiemy, wiemy na co ich stać, tak? Oni znają nas, traktują nas jak rodziny.
Jedną z osób chcących podjąć pracę w oddziale psychiatrycznym jest pan Michał, który w tym roku kończy pielęgniarstwo.
Od około dziesięciu lat zajmuję się seniorami, osobami starszymi w domach, więc postanowiłem jakby podwyższyć swoje kwalifikacje i bardziej im pomagać niż do tej pory.
Dla takich osób jak pan Michał w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Toruniu zorganizowano drzwi otwarte. Zainteresowani mogli dowiedzieć się, w jakich oddziałach mogą pracować i jakie warunki panują w szpitalu.
Możemy obejrzeć oddziały, możemy porozmawiać z oddziałowymi, więc jak najbardziej możemy jeszcze tak się upewnić przy swoim tutaj oddziale, który chcemy wybrać. Więc myślę, że bardzo warto przyjść na takie dni otwarte.
W placówce brakuje rąk do pracy. Obecnie w szpitalu wolnych jest trzydzieści etatów.
Brakuje nam oczywiście pielęgniarek. Mamy, co roku przyjmujemy nowe absolwentki i jest ich rzeczywiście coraz więcej.
Natomiast w związku z tym, że też pielęgniarki z długim stażem odchodzą na emeryturę, ciągle musimy uzupełniać nasze kadry.
Niewielu zdaje sobie z tego sprawę, że w szpitalu wojewódzkim w Toruniu pracuje aż około siedmiuset pielęgniarek. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Potrzeba krwi z czynnikiem R H minus. Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa apeluje do krwiodawców o zgłaszanie się do punktów poboru. Okazję do podzielenia się tym bezcennym lekiem mieli mieszkańcy Torunia. Przy ulicy Grasera stanął krwiobus.
Dla pani Magdy to druga wizyta w krwiobusie. Zdecydowała się na taki krok, ponieważ wie, że krew jest niezwykle potrzebna.
Mi samej ze sobą jest lepiej, że mogę komuś pomóc. Przekazuję tą emocję też córkom. Jasno mówię, że to jest taka sprawa, w której jesteśmy niezbędni jako ludzie. Naukowcy dochona, dokonują różnych cudów, ale krwi jeszcze nie potrafią e, stworzyć.
Z kolei pan Karol oddał krew po raz pierwszy. Jak sam przyznaje, nie jest to takie straszne, jak mogłoby się wydawać.
Na razie wbicie igły bolało. <laughs> Ale nie, wydaje mi się, że nie. No, już chyba leci, tak? No to nie boli.
Aby oddać krew, trzeba być osobą zdrową, pełnoletnią i ważyć co najmniej pięćdziesiąt kilogramów. Lekarze przypominają, że dawca przed wizytą powinien być wyspany i nie powinien zażywać żadnych leków. Warto zjeść lekki posiłek i pamiętać o odpowiednim nawodnieniu.
Oddając krew, pomagamy innym osobom, tak? Nie należy się też bać w ogóle tego oddawania krwi, bo wielu dawców pierwszorazowych ma wrażenie, że później to już muszą oddawać. Pokutuje taki mit, że jak nie będę oddawać, to tej krwi będę miał za dużo. No tak nie jest, naprawdę warto pomagać, a krew jest bardzo potrzebna.
Obecnie lecznice najpilniej potrzebują trzech grup krwi: A B R H minus, zero R H minus i A R H minus. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Najstarszy pasażerski statek w Polsce opuścił Bydgoszcz. Jantar zasłynął jako najbardziej muzyczna jednostka pływająca w kraju. Teraz odpływa do Elbląga, gdzie także będzie służył jako miejsce wydarzeń kulturalnych. Czeka na niego nowa rola w mieście, w którym został zbudowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Jantar powstał w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku w jeszcze niemieckim Elblągu. Na początku służył jako statek holowniczo-transportowy, a kiedyś nawet figurował na liście jednostek przeznaczonych do mobilizacji na wypadek wojny. W Bydgoszczy zdobył popularność jako scena do koncertów nad Brdą.
Jak wraz z bratem nabyliśmy tą jednostkę, to był w stanie takim opłakanym i przeznaczony tak naprawdę do pocięcia na przysłowiowe żyletki. Uratowaliśmy go przed złomowaniem, remontowaliśmy go dwa lata.
I po dwóch latach wypłynął tutaj u nas w Bydgoszczy na Brdzie, a później już pojawiły się te kwestie muzyczne.
Jantar przez lata był sceną serii koncertów Rzeka Muzyki i wielu innych wydarzeń kulturalnych. To najstarszy i najbardziej muzyczny statek pasażerski w Polsce. Od dziewiętnastu lat jego portem macierzystym była Bydgoszcz. W poniedziałkowy poranek załoga wypłynęła w ostatni rejs do Elbląga.
Jestem pierwszy raz na statku Jantar, wcześniej na nim nie pływałem, ale właśnie przez znajomego Tomasza poznałem kapitana, no i właśnie udało się za wejść tutaj na pokład i płynąć na ten, no niestety ostatni rejs statku, który cumował bardzo długo w Bydgoszczy.
Statek ma prawie trzydzieści metrów długości, trzy szerokości i waży czterdzieści ton. Rejs ma potrwać od dwóch do trzech dni. Łącznie załoga ma do pokonania sto piętnaście kilometrów. Dzisiaj przystanek w Białej Górze. Największym problemem ostatniej podróży Jantara może okazać się niski poziom wody.
Trzeba niestety całą masę rzeczy przewidywać, tak? Natomiast no, do tego dochodzi nam tutaj nasza kapryśna królowa polskich rzek, czyli Wisła, ta, która no, sta, nas tą wodą tutaj nie rozpieszcza za bardzo, w związku z czym no, będzie trzeba tutaj bardzo uważać, żeby poszukać w tym, w tym korycie rzeki tych miejsc, gdzie jest na tyle głęboko, aby nasz jantar po prostu nie utknął na żadnej mieliźnie.
Po dotarciu na miejsce z uroków Jantara znów będą mogli korzystać melomani i turyści, ale już w Elblągu. Miłosz Drężek, T V P trzy Bydgoszcz.
Życzymy więc szerokości i głębokości. Uczą się pilnie i odnoszą sukcesy w prestiżowych konkursach i olimpiadach. Najlepsi stypendyści marszałka województwa otrzymali nagrody za swoje osiągnięcia. W sumie do ponad tysiąca ośmiuset uczniów kujawsko-pomorskich szkół podstawowych i średnich trafi w tym roku niemal siedem milionów złotych.
Dla nich nauka to przyjemność. Nie robią tego z przymusu, ale dlatego, że są ambitni. Kinga Bortnowska już zna trzy języki obce, a kolejnych uczy się w wolnym czasie.
Wybieram się na medycynę. Języki to są tylko taki dodatek i właściwie dodatek, który jest moim takim formą spędzania czasu, czasu wolnego. Uczę się też chińskiego i włoskiego.
Dodatkowo biorą udział w olimpiadach i konkursach, ale jak podkreślają, nagrody nie są dla nich najważniejsze.
Myślę, że jest to pewna rzecz, która jest nam potrzebna, żeby jakoś w tym świecie funkcjonować, obracać. Nie, myślę, że to nie jest cel w sam sobie, ale przydatne narzędzia w takim życiu codziennym.
piętnastu najlepszych stypendystów z regionu otrzymało z rąk marszałka województwa statuetki i upominki. Wyróżnienia otrzymali również dyrektorzy szkół.
Dzięki temu no, czuję po prostu, że zostałam doceniona za to wszystko i że Widzę, widzą to też inni ludzie, a nie tylko ja.
Jest to okazja do wyróżnienia najlepszych szkół oraz tych najlepszych z najlepszych, więc dzisiaj podwójna gala. Gościmy młodych z ich rodzicami, opiekunami, stypendystów z całego województwa, a przypomnę, jest ich tysiąc pięćset przeszło.
Samorząd województwa realizuje dwa programy stypendialne. To Prymus Pomorza i Kujaw oraz Zawodowe Talenty Pomorza i Kujaw. W ramach tych projektów łącznie do młodzieży trafia ponad sześć milionów złotych.
Dróg, jak to w przypadku innych inwestycji, kanalizacji.
Jeśli nauka, to i książka. Chociaż konkurencja w postaci smartfonów jest duża, eksperci przekonują, że warto postawić właśnie na książkę. Rozpoczął się tydzień czytania dzieciom. W nagrodę za promowanie czytelnictwa Bydgoszcz została w tym roku gospodarzem obchodów ogólnopolskich. W Bibliotece Pedagogicznej dzieciom czytały znane osoby. Odbyły się też spotkania autorskie i warsztaty.
Ciężka, ogromna i pot z niej spływa.
Tak rozpoczęło się poniedziałkowe spotkanie z przedszkolakami w ramach Tygodnia Czytania Dzieciom. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka w Bydgoszczy była tego dnia gospodarzem ogólnopolskiego wydarzenia. To wyróżnienie za promowanie czytelnictwa. Ty lubisz, jak dorośli czytają ci wiersze?
Tak. Najbardziej lubię opowiadanie Martynki.
Mi się podoba, że, że tam są takie fajne ludziki.
I różne historie chyba, co?
Tak.
Biblioteka otrzymała pierwszą nagrodę w konkursie na najlepiej przeprowadzoną kampanię czytania dla dzieci. Przeprowadzony konkurs był przez Fundację Cała Polska Czyta Dzieciom.
Nagrodą w konkursie było także spotkanie z Roksaną Jędrzejewską-Wróbel, autorką popularnej serii książek dla dzieci o Florce. Bohaterka przeżywa różne przygody, rozśmiesza, ale też mówi o sprawach ważnych.
Kiedy zrobiliśmy coś nie tak, nie tak jak, jak powinniśmy, nie powiedzieliśmy prawdy, być może wzięliśmy nie swoją rzecz, być może coś zmyśliliśmy. Jak się zachować? Jak z tego wybrnąć?
Odpowiedzi są w książkach, dlatego warto czytać dzieciom. dwadzieścia minut dziennie, codziennie. To zaprocentuje.
Wyobraźnia, zabawy z książką, o książce, inspiracja, kreatywność, twórcze myślenie.
Rodzina, relacje w rodzinie, relacje przyjacielskie, troska o zwierzęta. Takie treści pamiętam z moich książek, które czytałam w dzieciństwie.
I takie wartości nadal są aktualne. Hasło przewodnie tegorocznego Tygodnia Czytania Dzieciom brzmi: czytanie zbliża. Bydgoszcz, Marcelina Bociek.
Było o czymś dla głowy, to teraz coś dla ciała. To jedno z najstarszych wydarzeń rowerowych w mieście. Na stadionie przy ulicy Sielskiej w Bydgoszczy odbył się finał zawodów pod hasłem Czar dwóch kółek. O puchar prezydenta miasta walczyli uczniowie z dwudziestu siedmiu szkół.
Na linii startu pełne skupienie.
Uwaga, gotowe, start!
Najpierw na rowery wsiadły dziewczęta, zaraz za nimi chłopcy. Do przejechania, w zależności od kategorii wiekowej, było jedno lub dwa okrążenia stadionu przy ulicy Sielskiej w Fordonie.
Trzeba było bardzo szybko jechać, aby zdążyć na metę.
Zanim dojadą na nią inni. Rywalizacja była zaciekła i budziła ogromne emocje.
Bardzo bym chciała być liderem Bydgoszczy. Całe życie o tym marzyłam.
Do tego trzeba odpowiedniego przygotowania.
Emocje były niesamowite, dzieci stresowały się, jeździły z rodzicami, trenowały w wolnej chwili, no ale jak widać, efekty są.
Być może to też kwestia wsparcia z trybun.
Nie daj się! Dalej!
Bronimy tytułu, bo siostra dwa razy pod rząd już wygrała, także może będzie trzeci raz. Trzymamy kciuki.
Czar dwóch kółek to jedna z najstarszych imprez rowerowych w mieście. Amatorów kolarstwa nie zabrakło i tym razem. W finale wzięło udział stu czterdziestu czterech uczestników, uczniów szkół podstawowych.
W finale startuje dwadzieścia siedem szkół, bo tyle sobie spisałem. W eliminacjach było ponad trzydzieści. No, coraz więcej chyba z roku na rok przybywa.
Po raz drugi zawody odbyły się również jako memoriał Mariana Szirockiego. To trener kolarstwa w klubie M K S M D K Bydgoszcz, który zmarł w lutym ubiegłego roku. Organizatorem zawodów był Młodzieżowy Dom Kultury numer dwa w Bydgoszczy.
Rowerem po piasku ciężko jeździć, ale można grać w siatkówkę. Więcej już teraz Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry, tak jest. Siatkówka plażowa na najwyższym polskim poziomie zagości w Toruniu. Między dwudziestym a dwudziestym drugim czerwca zostanie rozegrany turniej Orlen Beach Volley Tour. Dziś poznaliśmy szczegóły tego wydarzenia.
Orlen Beach Volley Tour to już jest wydarzenie najwyższej rangi, jeśli chodzi o polskie rozgrywki. Dzięki współpracy i, i temu, że otrzymaliśmy organizację od Polskiego Związku Piłki Siatkowej, no możemy zaprosić tutaj zdecydowanie najlepsze pary siatkówki plażowej w Polsce. Także to będzie, no myślę, że weekend pełen wrażeń, aktywności i takie trzy dni grania na najwyższym poziomie.
A więcej o sporcie w naszym wieczornym serwisie.
Artur Onacki, dziękujemy za tę informację. Jaka będzie pogoda w najbliższych dniach? To już pytanie do Dagmary Moranowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry. W ciągu tych najbliższych godzin czeka nas ponownie dość dynamiczna i zmienna aura. Nad Polską i nad naszym regionem będzie przemieszczał się front atmosferyczny. I tak dziś do końca dnia, jak i w nocy przewaga chmur, a w drugiej części nocy pojawią się także opady deszczu. Dopiero jutro w ciągu dnia mamy szansę na liczne przejaśnienia i rozpogodzenia. Natomiast na termometrach cały czas bardzo przyjemna temperatura, jutro w regionie do dwudziestu trzech stopni, ale tak jak wspomniałam, w tej pierwszej części dnia musimy liczyć się z opadami deszczu, a na wschodzie województwa mogą wystąpić też lokalne burze. O szczegółach opowiem Państwu już za moment po głównym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.
I tą informacją kończymy główne wydanie Zbliżenia. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.